Cześć, witamy Was w kolejnej odsłonie podcastu Nie o grach tu mowa.
Cześć.
Dzisiaj przedstawimy Wam pięć filmów z gatunku horror science fiction, a na końcu prywata.
No to co? No to może zacznijmy od pierwszego filmu. Od To, który składa się o tym, <laughs> tak.
O tym składa się na... Oglądaliśmy ostatnio dwie części, obie dwie części. W końcu się przymogliśmy, obejrzeliśmy to.
Tak. Generalnie jest to horror o klaunie Pennywise, który uaktywnia się raz na dwadzieścia siedem lat, wychodzi na żer, że tak powiemy.
Tak.
Tak jak, tak jak niektórzy seryjni potrafią na jakiś czas zamiknąć i po iluś latach znowu się uaktywnić.
Pierwsza część jest z dwa tysiące siedemnastego roku, druga z dwa tysiące dziewiętnastego. Reżyserem jest Andy Muschietti, to jest chyba Włoch jakiś.
Możliwe.
Generalnie jest to na podstawie prozy Kinga, o tym samym tytule. Jak dobrze wiecie, ja Kinga nie lubię. Znaczy nie to, że nie lubię. No nie jest to dla mnie jakiś wybitny, a, a, wybitny pisarz. Przeciętne są jego książki, dla mnie osobiście. Przeciętne, czytałem o wiele lepsze horrory. No i tak samo z filmami. No okej, świetna rola Skarsgårda jako Pennywise'a.
O tak, tak, to trzeba oddać. To Bill Skarsgård tutaj, tutaj gra tego klauna Pennywise. No i mi się on w roli tego klauna bardzo podoba, bo świetnie go gra. I ta cała mimika twarzy, i te ruchy, i te takie śmichy, chichy. Jemu ta rola tutaj wyszła idealnie. On się znakomicie wcielił w tego klauna.
Ci młodzi również.
Mhm, też.
Bohaterowie. Co oddać trzeba reżyserowi, dobrze dobrał aktorów, ale no niestety film, no, według mnie trochę jest spalony.
No ale powiem Ci, że Kingowi nie zawsze się też podoba, podobają filmy, które wyszły na podstawie jego książki, bo na przykład Lśnienie powie, po, powiedział, że jemu się bardzo ten film nie podoba, ba, on nawet nie chciał w głównej roli Jacka, Nic- Jacka Nicholsona.
Kubricka? Mówisz o Kubricku. Mhm.
Tak, on nawet nie, nie chciał Jacka Nicholsona, żeby był w głównej roli. On się zapierał nogami i rękami, żeby go tam nie było. I on mówił od razu z góry, że jemu się ta ekranizacja jego książki nie podoba. No ale wróćmy teraz do to. Jeśli chodzi o ten film, to mi się pierwsza część podobała, bo to tak, taki Goonies dla dorosłych, bo to właśnie było nawiązanie do takich no, moich lat dzieciństwa, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, gdzie wiesz, wychodziło się z całą bandą dzieciaków na dwór, na rowery i tak spędzałeś cały swój wolny czas, jeżdżąc na tych rowerach, jakieś tam zabawy się organizowało, jakieś tam podchody, do domu się zjeżdżało na obiad, potem się z dzieciakami umawiało na konkretną godzinę w jakimś tam wyznaczonym miejscu i od nowa, bo wtedy jeszcze nie było telefonów komórkowych, tylko każdy miał zegarek i się umawiałeś na konkretną godzinę.
Taki Goonies dla dorosłych.
I tak, i wszyscy potrafili się odnaleźć.
I wszyscy się potrafili odnaleźć.
I tutaj właśnie w tej pierwszej części jest to tak samo właśnie pokazane, że te dzieciaki tak właśnie spędzają czas.
No i w międzyczasie <laughs> pojawia się Pennywise i on też y, tak uświadamia te wszystkie lęki tych dzieciaków, że każdy y, z nich ma swojego demona, z którym albo się upora, albo się mu podda.
Bo, no bo on generalnie jest niekoniecznie klaunem, bo on jest stworem, który potrafi przyjąć różną postać, postać cechy.
Mm.
Głównie występuje pod postaci klauna, ale tak jakby po, po przyleciał z innej planety, z, z kosmosu powiedzmy.
No on, wyko- on wykurzy- wykorzystuje ten ich strach, że on właśnie wie, czego dane dziecko się boi i on mu to oka- y, pokazuje się pod tą postacią tego, tego strachu i albo wiesz, zbierzesz się w garść, zaciśniesz pięści i stawisz temu czoła, albo się po prostu poddasz temu.
Strach. No to tak, to jest typowo takie, wiesz, amerykańskie. No, Amerykanie bardzo boją się klaunów. Większość dzieci boi się klaunów, nie wiem czemu. W Europie to jest, to jest nie do pomyślenia w ogóle.
No właśnie, też nie.
Dlatego mi osobiście ten film się, te filmy się no, średnio podobały. Okej, okay, można obejrzeć je, zapomnieć o tym.
Cho- Chociaż ja na przykład nie rozumiem, dlaczego klauny niektórych mogą bawić, bo mnie klauny nigdy nie bawiły, absolutnie. Mnie klaun nigdy nie śmieszył.
Czy po prostu dla siebie sami istnieją.
No,
<laughs> Dobrze. Yy, a z... Gdyby, poczekaj, poczekaj.
druga część.
Gdyby tak zmienić gatunek, bo horror jest nijaki. No, no nie ma tu nic strasznego. Owszem, są sceny bardzo fajne, ciekawe sceny, gdzie tam się tam dużo flaków wydostaje, albo tego głowa tam chodzi. Ta głowa staje się pająkiem, to w drugiej części akurat, nie?
Aha, tak, tak, to było już w drugiej części.
Okej, ale jakby zmienić to z gatunku horror na przygodówkę z klimatem horroru, to ten film wiele, wiele by zyskał. Bo to jest przygodówka.
Jest po części, tak.
Schodzą do tych, do tych nie wiem, podziemi, jaskini.
Do tej studni, oni wchodzą do, do tej studni, gdzie ten Pennywise ma y, te swoje legowisko.
Tak, tam są jaskinie generalnie. No tak jak mówimy, głównie jest dla dorosłych.
No i druga część jest taka, że te dzieciaki już dorastają i, na, i znowu minęło te dwadzieścia siedem lat i pojawia się z powrotem Pennywise. No i oni się wiadomo już porozjeżdżali po świecie, tam tylko jeden z nich został i on tam wszystkich obdzwania, zwołuje, oni się zjeżdżają do tego miasta, no nie wszyscy, bo jeden z nich popełnia samobójstwo, bo sobie z tym już nie poradził.
On to specjalnie zrobił. Chyba.
Ym, tak, tak, bo on napisał do nich w liście to, że
Coś wyjaśnił później, tak. Nie pamiętam dokładnie o co chodzi. O co chodziło dokładnie. Generalnie film można...
o brakujące ogniwo chodziło.
Tak, chyba tak, najsłabsze ogniwo. Generalnie film, jak chcecie zobaczyć, to zobaczcie. Dla nas to, to jest bardziej przygodówka niż horror.
No nie można się tego bać, no przynajmniej my się nie baliśmy, no bo tak jak mówię, tutaj generalnie chodzi o mierzenie się z własnymi demonami. Każdy się czegoś boi, każdy ma takiego swojego własnego wewnętrznego demona. I jeszcze zależy, jaki on jest silny, może tak powiem.
Tak. Jeżeli ktoś lubi Stranger Things, to mu się spodoba. To jest ten sam, ten sam, ten sam, ten sam klimat.
O, to są też takie podobne klimaty. Jedynka. Mhm.
Jedynka, ale oczywiście Stranger Things no, bije na, na kolana ten film.
Dobrze, przejdźmy do kolejnego filmu, który jest kolejnych filmów, dwóch filmów. Na początku Harbinger Down, czyli Krwawy Okręt z dwa tysiące piętnastego roku, reżyseria Alec Gillis. To, to jest film według mnie trochę niedoceniony.
Mhm, tak, mało, cicho o nim było.
Tak jak zobacz to, tak jak to, no ma bardzo wysokie noty, wszędzie jest, no może nie ubóstwiany, ale no, jest wysoko w rankingu. Tak Krwawy Okręt według mnie to jest horror, który jest o piekło lepszy od tego, od, od to, ale jest strasznie niedoceniony. Może dlatego, że no, nie potrafił się wybić, wiadomo, nie był go, nie było go w kinach. On był tylko na, na, on był tylko na jakichś, na jakichś festiwalach, a potem był w streamie.
On tak przesz- przeszedł echem ten film. Mhm.
Więc generalnie jest to film niedoceniany, a warty obejrzenia. Historia może nie jest jakaś, jakaś nowo, no, nowa, odkrywcza, ponieważ rzecz dzieje się na Morzu Beringa, czy między Ameryką a Rosją. Odkrywają stary sowiecki, sowieckiego satelitę, gdzie były oczywiście, wiadomo, testowane niesporczaki, czyli istoty, które, żyjątka na Ziemi, które potrafią przeżyć nawet w kosmosie, bez dostępu do niczego, bez żadnej osłony przed promieniowaniem kosmicznym. No i tam oczywiście, wiadomo, ten niesporczak mutuje, staje się potworem, który atakuje ca-, ca-, wszystkich członków załogi. To jest historia banalna, prosta, ale tutaj według mnie rola Lance'a Henriksena rewelacyjna. Ten film się broni samym, samym tym aktorstwem i tych innych, innych mniej znanych aktorów, no, no świetna, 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 świetne postacie wykreowali w tym filmie.
Wiesz, bo to też ma na celu pokazan- pokazanie tego, że w prostocie tkwi siła, że czasami nie musi być coś wygórowanego, wymyślnego, tylko po prostu coś wystarczy coś prostego, a może to być świetne albo jeszcze bardziej doskonałe i
Dokładnie. Z tego co wiemy, ten film y, Alec Gillis wspólnie z innymi ludźmi zbierał pieniądze na y, platformach crowdfundingowych, crowdfundingowych, żeby zebrać na, ten, na produkcję filmu. I to jest y, hołd złożony kultowym horrorom z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, typu na przykład Coś.
no tak.
Bo Coś to jest, to jest jednak horror kultowy. Tutaj jest dużo nawiązań Coś. Jest mróz, jest lód, jest potwór, co prawda nie z kosmosu, tylko nie jest zmutowany, nie jest potwór.
Mhm.
Znaczy, dlaczego zmutował, nie wiadomo. Może jakaś obca inteligencja, coś takiego.
No nie wiadomo, co miało na to wpływ.
Są świetne efekty robione organoleptycznie. Tu prawie nie ma w ogóle komputerowej inter-, interakcji.
Mhm.
Wszystko jest zrobione tak jak w starych, dobrych horrorach.
Tak.
Zauważ. Według nas jest ten film niedoceniany. Jeżeli macie go chęć obejrzeć, to szukajcie Krwawy Okręt lub Harbinger Down. Reżyser, reżyser Alec Gillis, dwa tysiące piętnasty rok. Główny boha-, główny aktor Lance Henriksen.
Kolejny. The Void, Pustka. dwa tysiące szesnasty rok, rok później.
O, też bardzo świetny S F.
Kanadyjski, kanadyjski horror S F, Steven Kostanski i Jeremy Gillespie reżyserami są. No to jest już, można powiedzieć, to nie jest, to nie jest ekranizacja żadnej książki Lovecrafta ani opowiadania,
Jeśli... Ale klimat jest właśnie bardzo Lovecraftowski.
ale tutaj po prostu no,
To jest takie połączenie Lovecrafta z coś. Jeżeli ktoś lubi właśnie takie klimaty, to ten film jest takim właśnie powiązaniem, nawiązaniem do tego.
no coś powstało na podstawie opowiadania Johna Campbella, a później, który też wzorował się na Lovecrafcie, by nie patrzeć, nie?
Mhm. No tak.
Także jeżeli chcesz The Void, tutaj jest wszystko, tu jest pełzająca groza, dosłownie przenośni, yy, niejednoznaczne ujęcia, tajemnica podszyta mrok, mrocznym kultem.
Tak, bo generalnie rzecz się dzieje w, w opuszczonym szpitalu, gdzie na zewnątrz znajdują się zakapturzeni ludzie i to potem się okazuje, że to jest właśnie kult.
No tutaj w takim szpitalu, tak, tak. Kult, to kultyści, no. Ewidentnie kultyści z Lovecrafta, no to świetne.
Tak. I tam w tym szpitalu jest właśnie taki doktor, który y, planuje właśnie tak jakby przejść, przywo- przywołać i przejść do innego wymiaru.
Przywołać. No wymiar wiadomo, kosmicznego wymiaru. No to
No, bo on nawet chciał złożyć w ofierze tam jakąś dziewczynę. Ona się nawet zgodziła chyba, bo to był chyba taki motyw, że ona została chyba zapłodniona i y, tak, i to dziecko miało się, to coś tam miało się narodzić i ona nawet właśnie tego chciała, bo on ją do tego namówił, że to było nawet za jej zgodą.
przez tą istotę. Mhm. Tak. Jeżeli lubicie w coś, obejrzycie Harbinger Down, to są tak samo, to jest tak samo film, który kręci się analetycznie. Ten potwór widać, że to jest zrobione wszystko z jakiejś masy. No, no, po prostu świetne.
Tak, mhm.
No, można powiedzieć, tak samo nawiązuje do klasyki horrorów. Yy, według nas tak samo jest film niedoceniony.
Mhm.
The Void, Pustka, kanadyjski, kanadyjski film.
Tak, równie świetny, polecamy.
Jeżeli ktoś lubi Lovecrafta, horrory Lovecraftowskie, niekoniecznie ekranizację jego książek, jego opowiadań, to ten film na pewno mu się spodoba. Coś niesamowitego.
Tak.
Polecamy. The Void, Pustka, dwa tysiące szesnasty rok. Yy, kolejne filmy.
No.
Teraz poczekaj, teraz taka, taką mamy ciekawostkę.
Impostor.
Omówimy dwa filmy o tym samym tytule.
Tak.
Impostor. Jeden będzie horror, drugi science fiction. Najpierw co? Horror?
Może być na film horror, bo nawet ostatnio go niedawno oglądaliśmy. Yy, Impostor to jest, tak, yy, i reżyserem jest tutaj yy, Cronin.
dwa tysiące dziewiętnasty rok. Lee Cronin.
Też to jest bardzo fajny film, też niedoceniony i też yy, niezbyt znany, bo my też się o nim dowiedzieliśmy przypadkiem. Generalnie film opowiada o matce i jej y, dziecku. Ona razem ze swoim synem się przeprowadza do innego miasta.
No i się okazuje, że w tym mieście coś jest. Generalnie to jest jakaś wielka dziura w lesie, do której jak wejdziesz, to tak, to ty y, znikniesz, a zamiast ciebie wyjdzie potworek, który tak wygląda tak samo jak ty.
Tajemnicza dziura. <laughs> Podmieniec po prostu. Impostor, podmieniec.
Podmieniec. Mhm.
Oszust.
No, no i akcja się dzieje, tego, ak- akcja ma na celu to, że jej syn właśnie idzie do tego lasu, wchodzi do tej dziury, no i wraca, ale już nie wraca jako on, tylko y, ten stwór podbiegł.
<clears throat> Bo to już nie jest on.
Tak, no i ona zaczyna rozpoznawać, że nie zachowuje się tak jak dawniej.
Tu, tu też pytanie ważne. Jak bardzo wasz członków, znasz członków swojej rodziny?
Tak. No ona bardzo dobrze zna, bo jej od samego początku już podpadało, że jej syn to nie jest jej syn, inaczej się zachowuje, inaczej mówi. Ona potem go nawet testowała, że tam mu podawała do je...
<laughs> Raczej musiała testować, żeby sprawdzić dokładnie.
Tak, sprawdzała go, bo podała mu do jedzenia coś, czego on nie lubił, a nagle zaczął to lubić. E, Chciała z nim zagrać w ich ulubioną zabawę, to on nie wiedział, jaka jest jego ulubiona zabawa. No i ona mu to już potem wygarnęła prosto w twarz, że nie jesteś moim synem. I już ten stwór jej się wtedy ukazał, zaatakował ją.
Nie miał wyjścia. <laughs>
No, ona poszła do tej dziury odnaleźć swojego syna i niby go odnalazła, tamtego stwora y, spaliła, podpaliła dom, w którym go tam zamknęła. No i wyprowadziła się z tym synem z tego miasta, ale nie była pewna na sto procent tak jeszcze do końca, czy to jest jej syn, bo prawda się objawiała w lustrze. W lustrze on nie wyglądał jak człowiek, tylko była ta prawdziwa postać tego stwora. I jak kręciło się kamerą albo robiło się zdjęcia, to ta postać taka rozmazana, nie? Wtedy była.
Mhm, mhm. Świetna scena końcowa właśnie.
I się sko- tak, i się właśnie skończyło tak, że ona u siebie w domu, cały dom miała pełen luster, żeby każdego dnia sprawdzać, czy ten jej syn jest jej synem, czy w lustrze będzie widziała jego odbicie, czy może coś innego. I nawet go y, kamerą kręciła też, jak tam jeździł na rowerze i sprawdzała, czy widzi jego, czy nie jego.
Tak, ale jeszcze dodam, że ten film Impostor, ten horror, o którym mówimy, nie jest dla każdego, ponieważ jeżeli ktoś lubi horrory wcześniejsze, o których wspomnieliśmy, Harbinger Down, The Void, To lub inne tego, tego, tego bardziej aktywnego rodzaju, że dużo dzieje się podczas sceny, dużo potworów jest, to ten film może go znudzić. Tutaj bardziej, bardziej budowane napięcie na zasadzie ujęć kamery. Tutaj kamera czasami potrafi, twarz jest przez nawet dziesięć sekund w jednym, obie-, jednym ujęciu i dopiero wyraz tej twarzy powoduje to napięcie całe.
Mhm. W jednym kadrze. Mhm.
Tutaj nie ma jakichś tam y, super potworów, pojawiają się na końcu jakieś tam stworki, ale to jest bardziej budowanie napięcia, budowanie y, takiego y, mroku między...
Mhm, tak. Mhm. Takiego klimatu bardziej. Bo tu, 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 tutaj nie chodzi o rozlew krwi, tak jak w niektórych y, horrorach, czy o to, żebyś się co chwilę bał na każdym kroku, bo tu wychodzi jakiś duch, jakiś stwór.
mrocznego klimatu, tak, tak.
Nie, to jest taka właśnie akcja wolno tocząca się i mająca, no i ma,
Nawet, nawet nudna, można powiedzieć czasami. Znaczy nudna w tym sensie, żebyście nie zrozumieli nas źle. Nie jest nudna, tylko nudna może dla kogoś, kto nie lubi takich filmów.
To bardziej psychologiczny film.
Tak, ona ma, ma na celu cię wprowadzić właśnie w taki odpowiedni nastrój, że tak powiem.
I muzyka, to pianinko. Po prostu no rewelacja, rewelacja.
O.
Jest to wszystko minimalistyczne. Sceny minimalistyczne. Yy, dialogi minimalistyczne. Muzyka minimalistyczna. Coś pięknego.
Właśnie o to, o, o, o to chodzi w tym horrorze właśnie.
To jest horror minimalistyczny. Też niedoceniony według nas. Yy, powinien być... Yy, mieć lepsze noty, o, wszędzie.
Tak.
Dokładnie. Yy, kolejny science fiction, Test na Impostor.
Też ten sam tytuł.
Tutaj jest jeszcze podtytuł Test na człowieczeństwo. A to jest stary film, dwa tysiące pierwszy rok. Gary Fleder reżyserem jest. Też film, który trochę, trochę stał na uboczu. Na uboczu. Generalnie historia jest taka, dzieje się na Ziemi po, po wojnie z, z, z kosmitami i kosmici mają swoich agentów na Ziemi, którzy mają zniszczyć Ziemię. To są cyborgi i oni generalnie są uśpieni i nie wiedzą, że są podmienieni. Obcy po prostu podmieniają ludzi na Ziemi,
I bardzo
żeby zniszczyły Ziemię. Tylko że tutaj jest bardzo fajny szczegół, ponieważ ci obcy, którzy są cyborgami,
okazują się bardziej ludzcy niż ludzie.
dokładnie mają głębsze uczucia, są bardziej ludzcy. To pokazuje, jak bardzo ludzie są nastawieni na, tylko na, na zabijanie, na niszczenie. Prawda? Co, prawda? Co prawda ci obcy, jeżeli się dowiedzą te cyborgi, że są już ten, no niestety następuje zniszczenie, <laughs> wybuch, tak?
No tak.
Prawda? Ale to, co dzieje się wcześniej, że oni niby wiedzą, że mogą być tymi cyborgami, prawda? Ludzie wiedzą, polują na nich, ponieważ stają się nagle wrogiem publicznym numer jeden.
Tak, ale nie chcą do siebie dopuścić tej myśli, tak bardzo zaprzeczają sami sobie, bo właśnie ten główny bohater, tak, on się przecież upiera, że on jest niewinny, on, jemu się wydaje, że on jest człowiekiem.
Tak. Tak bardzo staje się ludzcy.
I już tam pod samym końcu y, on jest w takim szoku, bo jednak się oka- okazuje, że on cały czas y, źle myślał. On był właśnie pe- pewny, że jest tym człowiekiem, a się okaz- okazuje na końcu, że nie, że on jednak jest tym cyborgiem.
Jednak jest. No i oczywiście koniec jest bardzo, nam się podoba, niszczy całą okolicę <laughs> tych, tych złych ludzi, bo, bo ci ludzie no, no, okazują się bardzo nieludzcy, którzy go ścigają.
<laughs> Tak. Bardziej nieludzcy od niego.
Dokładnie, dokładnie.
Właśnie to jest ten taki paradoks, że tutaj y, cyborg jest bardziej ludzki od człowieka.
Dokładnie. Impostor, Test na człowieczeństwo, dwa tysiące pierwszy rok, Gary Fleder. Polecamy, bardzo dobry science fiction. Nie ma to może jakichś super efektów specjalnych, ale, ale naprawdę trzyma, trzyma bardzo wysoki poziom science fiction, kina science fiction. No wiadomo, nie będzie, nie trafi, nie trafił do kin tak jak Marvel, czy inne takie, powiedzmy sobie, mm, pseudofilmy.
Tak, <laughs> nie był też tak rozpromowany jak tamte filmy, wiesz.
Dokładnie. My, nam się ten film bardzo podoba.
Tak, polecam.
Ok, to były wszystkie filmy, które, ci, które chcieliśmy Wam dzisiaj przedstawić, zaprezentować. Jeżeli nie oglądaliście, polecamy. Wszystko, wszystko opiszemy, w, wszystkie filmy reżyserów opiszemy w, po, w opisie tego podcasta.
Tytuł podcastu.
Tak, będziecie mogli sobie spokojnie znaleźć w, lub zobaczyć nawet, jeżeli kogoś zainteresowało. A teraz trochę prywaty. Słuchajcie, czternastego maja, czternastego maja w, w Toruniu, w Muzeum Etnograficznym jest wernisaż wystawy, która potrwa do października, o nazwie Tatuaż. Symbol, piętno, piękno, w którym moja kochana żona będzie miała jedno zdjęcie wystawione na galerii. To galeria? To będzie galeria, galeria pracy.
E, tak, to będzie, tak, to będzie galeria e, na...
Także gratuluję Ci.
Dziękuję.
Jestem dumny.
<laughs> Dziękuję, tym bardziej.
Także jeżeli będziecie do końca października, wpadnijcie.
Tak, zapraszam, jeżeli właśnie ktoś...
To jest centrum Torunia, bardzo blisko dworca.
Tak, to bardzo, bardzo łatwo dotrzeć. Jeżeli ktoś będzie wtedy w, w okolicach Torunia, to zapraszam.
Albo dajcie nam znać, zaprowadzimy was tam. <laughs>
Właśnie, jeżeli ktoś nie będzie czternastego maja mógł być, no to ma czas do końca października, a jeżeli będzie chciał, no to ja czternastego maja też będę na tej, na tym <laughs> na tej wystawie, także jeżeli ktoś chce się ze mną spotkać, to zapraszam, ja wtedy będę.
Bo musisz być, bo musisz być. <laughs>
I będzie wystawiona jedna z moich fotografii o tematyce tatuażu i jeszcze muszę dodać, jeszcze muszę tutaj dodać, że moim modelem do tego zdjęcia został mój kochany mąż.
Konwent. Ja tu nic nie wiem? <laughs>
<laughs> Wiesz, wiesz doskonale. Także zapraszam. Bar- bardzo, jestem też bardzo zaszczycona, że tak powiem, że miałam okazję brać w tym udział, w tej wystawie.
Dobra, trochę prywaty było. No, a co, co w tym?
No, cieszę się, że, że tak powiem, zostałam zauważona przez panią kustosz, która napisała do mnie z propozycją.
Pozdrawiamy panią Olę.
Tak, wielkie pozdrowienia.
Eee, to by było wszystko. Oczywiście, co, jeżeli wystawa będzie zbliżała się, yy, wernisaż wystawy, no napisz, opiszemy to jeszcze na Instagramie naszym, tak profilu.
Tak, tak. O, tak, oczywiście zdjęcie pojawi się na moim profilu instagramowym, na mojej stronie yy, oraz yy, opis całej historii tego zdjęcia, który będziecie mogli przeczytać sobie.
Dokładnie. To był trochę spam prywatny.
Tak.
<laughs> Jeżeli dotrwaliście do końca, bardzo nas to cieszy. Zapraszamy na kolejne podcasty i recenzje gier, planszówki na stół.
Tak, tam też Was zapraszamy. Jeżeli lubicie gry planszowe, to zaglądajcie koniecznie.
Yy, mamy przygotowane kolejne filmy, tylko jest ich tyle, że musielibyśmy gadać dwie trzy godziny, żeby taki podcast.
Tak, to nie, nie starczy czasu na jeden raz.
<laughs> Dobrze, dzisiaj polecamy to, Harbinger Down, The Void, Impostor oraz Impostor.
Tak, <laughs> to jest.
<laughs>
I jeszcze na końcu może powiedzmy o podkładzie muzycznym.
Dzisiaj le, le, w tle mogliście usłyszeć taki francuski zespół Blut aus Nord.
Świetny black metal. Grają od dawna. Płyta nazywa się Halucinogen, czyli możecie już z, z samej nazwy yy, wywnioskować, że muzyka no nie jest, nie, nie jest łatwa, <laughs> nie, nie, nieprzyjemna do, do słuchania. Dla wybranych.
Tak.
<laughs> Dla wybranych. My uwielbiamy tę muzy- ich muzykę.
Można jeszcze dodać, że ich najnowsza płyta, która się ukaże w maju, będzie to totalnie w klimacie lovecraftowskim, także jeżeli ktoś lubi, to polecamy.
Lovecraft.
No ale to ktoś musi też lubić ten gatunek muzyczny jeszcze, że tak powiem.
Tak. Tak, dokładnie. Do niczego nie zmuszamy.
Tak, zachęcamy, polecamy.
Ale polecamy. <laughs> Słyszymy się za, za dwa tygodnie. Do usłyszenia.
No i to wszystko.
Cześć.
Cześć.